Żeby było widać.
Teraz tą gitarę! No daj tą gitarę!
Ty mi nie spadnij, dziecko!
Nie martw się, przykleiłem się.
No dobry, dobry, dobry jesteś.
Toż to on po wodzie chadza, gdzie by miał spaść?
Nie bluźnij, synu, nie bluźnij.
Jak będzie spadał, podłoży sobie gitarę.
Czy ta gitara jest w zestawie?
I tak z większością się w piekle spotkamy.
Nie. Nie.
A skąd żeś ją wyczasnął?
Ale ja ci pytaj się projektantki głównej, tak?
Ty, Arci,
Ja jestem tylko wykonawcą projektu.
Ty, Arci, można to podłączyć pod wzmacniacz?
Ja nie wiem.
Czy by starczyło od włosów do sufitu, <laughs> jakby mu dęba stanęły?
Ja nie wiem, czy można.
Czekaj, to też wiecznie zostań w tej pozycji.
Ale ja was bardzo proszę bez skojarzeń.
No wyprostuj to.
No niedostrojone jest. A ktoś chce?
Wiesz, jakby była przebrana za
Ale to jest właśnie to towarzystwo.
Ja tylko na flecie gram.
Popatrzeć to z chęcią, nie? A nie wiem.
Do roboty.